Poznański Kongres Gospodarczy to pierwsze tego typu wydarzenie w Poznaniu. To 2 dni debat, 26 paneli dyskusyjnych, 150 panelistów i około 1000 uczestników. Podczas 2 dni kongresu omówimy bardzo szerokie spektrum tematów, począwszy od spraw międzynarodowych, gospodarczych, biznesowych, ekonomicznych, przez sprawy społeczne, samorządowe, skończywszy na sprawach dotyczących np. kultury.
Poznański Kongres Gospodarczy odbędzie się na jednej z największych i najnowocześniejszych aren sportowych w Polsce, na Stadionie Miejskim przy ulicy Bułgarskiej 17. Wydarzenie to odbędzie się od 20 do 21 października. Rejestracja już ruszyła i jest dostępna na stronie www.kongres.poznański.org. Wstęp jest bezpłatny.
W związku z tym gorąco zachęcam każdego z Państwa, żeby zarejestrować się na kongres, wziąć udział i mam nadzieję, że widzimy się już 20 i 21 października.
Aby być na bieżąco z aktualnościami, zachęcamy do śledzenia naszych działań na Facebooku, Twitterze, LinkedInie oraz na stronie www.kongres.poznański.org.